Drugie zadanie strasznej bajki to zniszcz łóżka w zielonych żywopłotach lub przyjemnym parku. A więc wybieramy się do przyjemnego parku, bo mamy nieco bliżej, tak mi się bynajmniej wydaje. I lecimy sobie od razu na górę, pierwszy domek. Myślę, że tu łóżko będzie, co? Nie będzie, bo tutaj już się działo generalnie. Więc y, ogólnie będzie Lipton. Sprawdzamy kolejną chatę. Wszędzie te łóżka wymiecione, powywalali wszystko i zadowoleni. Proszę bardzo, pusto, pusto, pusto. Wszyscy się rzucili na te łóżka i teraz jest problem. Próbujemy w tym domku. Nie ma. O, jest łóżko. Pierwsze. Oczywiście zaliczone. Lecimy kolejny domek, sprawdzamy. Kolejne łóżeczko musimy rozwalić. Tędy sobie przejdziemy, od razu lecimy na górę. To się liczy? To się nie liczy, to sofa. My potrzebujemy łóżko. Tutaj nic nie ma. W tym pokoiku to jest łazienka. Tutaj nic nie będzie. Tutaj rozwalone standardowo. Wszystko porozwalane. Mamy kolejny domek. Typa, który tutaj coś próbuje napierdzielać. Lecimy do góry zobaczyć. Jest łóżko? Jest. Drugie. Okej. I czy tutaj będzie trzecie, czy też będzie rozwalone? Jest trzecie, proszę bardzo, więc udało nam się zadanie zaliczyć w przyjemnym parku.